Dlaczego właściwe żywienie ma znaczenie dla pacjentów onkologicznych? Czy to prawda, że właściwa dieta może poprawić wyniki terapii pacjenta onkologicznego, jakość jego życia oraz zwiększyć szanse na dłuższe przeżycie? Dzisiaj przekonam Cię, że tak. Jestem specjalistką do spraw żywienia klinicznego i opowiem Ci dzisiaj o żywieniu w chorobie nowotworowej, które jest kluczowym elementem Twojego leczenia, niestety często pomijanym. Jednym z Twoich celów właściwego żywienia w chorobie onkologicznej jest utrzymanie masy ciała oraz dostarczenie kluczowych składników odżywczych. Dlaczego? O tym właśnie za chwilę. Organizm człowieka niedożywionego nie ma siły, aby walczyć z chorobą. No, ma ich mniej. Wyniki badań pokazują, że utrzymanie masy ciała realnie zwiększa szanse na dłuższe życie, skuteczność leczenia i jakość codziennego funkcjonowania. Lepsze rokowania i dłuższy czas przeżycia. Aby nie być gołosłowną, posłużę się wynikami badania, które zostało opublikowane w Journal of Clinical Oncology, obejmującego ponad 8 tysięcy pacjentów. Udowodniono, że osoby, które straciły mniej niż 2,5% wyjściowej masy ciała, mają nawet 5 razy większe szanse na dłuższe przeżycie niż pacjenci, którzy stracili więcej niż 15% swojej wyjściowej masy ciała. To pokazuje, jak ogromne znaczenie ma odpowiednie odżywienie. Utrzymanie masy ciała oznacza, że organizm ma więcej zasobów, by skutecznie radzić sobie z chorobą i lepiej reagować na leczenie. Silniejszy układ odpornościowy. Odżywiony organizm to organizm odporny. Zachowanie masy ciała wspiera produkcję białych krwinek chroniących go przed infekcjami. Pacjenci, którzy są dobrze odżywieni, a ich dieta jest skonstruowana poprawnie, rzadziej zmagają się z infekcjami i są w stanie unikać komplikacji, które mogłyby opóźniać leczenie. Infekcja w trakcie chemioterapii może wymusić przerwanie leczenia na kilka tygodni. No niestety w tym czasie nowotwór nie czeka, a pacjent traci cenny czas. Dalej, większa skuteczność leczenia. Dobre odżywienie pacjenta ma ogromny wpływ na to, jak jego organizm reaguje na leki. Dlaczego tak się dzieje? Kiedy organizm jest niedożywiony, stężenie białek w jego krwi spada, a to właśnie te białka transportują leki do miejsca działania. Bez odpowiedniej ilości składników odżywczych organizm po prostu nie ma siły wykorzystać terapii w pełni.
Lepsza tolerancja terapii. Chemioterapia i radioterapia są intensywnymi formami leczenia, które mocno obciążają organizm. Pacjent, który utrzymuje masę ciała, lepiej znosi skutki uboczne, takie jak nudności, zmęczenie czy utrata sił. Dzięki temu leczenie można kontynuować bez przerw. I oczywiście szybszy powrót do zdrowia. Organizm, który otrzymuje wystarczającą ilość energii i składników odżywczych, szybciej się regeneruje. Po operacjach czy intensywnych terapiach pacjenci z prawidłową masą ciała szybciej wracają do codziennych aktywności, co zwiększa ich szanse na powrót do zdrowia. No i oczywiście lepsza jakość życia, lepszy stan odżywienia, a co za tym idzie, utrzymanie masy ciała oznacza więcej energii, siły, sprawności. To przekłada się na lepsze samopoczucie, większą niezależność, możliwość aktywnego uczestnictwa w codziennym życiu. I dla pacjenta oznacza to, że czuje się na tyle dobrze, że realnie może się cieszyć swoim życiem, że może spędzać czas z rodziną, że może wychodzić na spacer. Czy przekonałam Cię, że żywienie w chorobie ma dla Ciebie znaczenie? No, mam nadzieję, że tak. Każdy kęs ma znaczenie. Utrzymanie masy ciała to nie tylko lepsze rokowanie, ale także większa siła organizmu, lepsze efekty leczenia i wyższa jakość życia. To dlatego żywienie jest jednym z kluczowych elementów skutecznego leczenia onkologicznego. No dobrze, to jak powinna wyglądać dieta pacjenta onkologicznego? Skoro już wiemy, dlaczego utrzymanie masy ciała ma kluczowe znaczenie, teraz przyjrzyjmy się, jak powinna wyglądać dieta pacjenta chorego na chorobę nowotworową, aby wspierać organizm w procesie zdrowienia. W tym celu skorzystamy z wytycznych Europejskiego Towarzystwa Żywienia Klinicznego i Metabolizmu, gdzie znajdziemy szczegółowe rekomendacje dotyczące żywienia w chorobie nowotworowej. Po pierwsze, energia. W chorobie nowotworowej organizm pacjenta zużywa więcej energii na regenerację, walkę z chorobą oraz radzenie sobie z terapiami. Dlatego pacjent powinien dostarczać codziennie 25 do 30 kilokalorii na kilogram masy ciała. Dla osoby ważącej 70 kg oznacza to pomiędzy 1750 a mniej więcej 2010 kilokalorii dziennie. Węglowodany, główne paliwo dla organizmu, to podstawowe źródło energii, przypominam. Nie eliminuj ich, bowiem potrzebujesz ich zarówno w zdrowiu, jak i również w chorobie, w tym przypadku onkologicznej. Jakie mamy źródła węglowodanów? Kasze, ryż, pełnoziarniste pieczywo, makarony, warzywa korzeniowe, którym są na przykład ziemniaki. I oczywiście może się zdarzyć, że ciemne pieczywo, grube kasze nie będą przez Ciebie dobrze tolerowane. W takiej sytuacji poproś dietetyka o pomoc. Możliwe, że potrzebujesz zmienić je na lekkostrawne wersje, na przykład białe pieczywo, drobne kasze, ryż oczyszczony. Pamiętaj, zalecenia dietetyczne są dla Ciebie, muszą być zindywidualizowane, czyli dopasować się do Ciebie, do Twoich możliwości, Twojego organizmu.
Pamiętaj, że źródłem węglowodanów dla Ciebie są również owoce, bogate w witaminy, składniki bioaktywne, zawierają również niektóre składniki mineralne. Białko. To jest klucz do budowy mięśni i odporności. Pacjent z chorobą nowotworową potrzebuje dużo więcej białka niż osoba zdrowa. Eksperci zalecają, aby dostarczać 1,5 grama białka na kilogram masy codziennie. Co to oznacza? Jeżeli ważysz 70 kg, twój organizm potrzebuje aż 105 gramów białka każdego dnia. Dlaczego białko jest takie ważne? Bo wspiera budowę i odbudowę mięśni i tkanek, które są niszczone podczas terapii. Pomaga wzmacniać układ odpornościowy, umożliwia szybszą regenerację po operacjach i innych zabiegach. Źródłami pełnowartościowego białka dla Ciebie powinny być produkty zwierzęce, takie jak chude mięso, drób, ryby, jaja czy nabiał. I o ile tolerujesz rośliny strączkowe, są jak najbardziej dla Ciebie, to będzie soczewica, ciecierzyca, fasola, dalej tofu, orzechy i nasiona. Tłuszcze. Ważne, aby wybierać tłuszcze dobrej jakości, jak wspomniałam, które wspierają zdrowie, nie obciążają go. Pamiętaj też o jednej garści orzechów dziennie, o ile Twój przewód pokarmowy oczywiście je toleruje. Szczególnie istotne są kwasy tłuszczowe z rodziny omega-3, które są przeciwzapalnym wsparciem dla Twojego organizmu. Dodatek tłustych ryb morskich, takich jak łosoś, makrela, sardynki, dostarczy kwasów tłuszczowych omega-3, a to oznacza dla Ciebie, że proces kacheksji może być realnie mniejszy. Omega-3 można znaleźć również w oleju lnianym, nasionach chia i orzechach włoskich. Witaminy i składniki mineralne. Wsparcie metabolizmu i odporności. Jako pacjent onkologiczny zadbaj szczególnie o dostarczenie odpowiedniej ilości witamin i składników mineralnych, które wspierają Twoją regenerację i odporność. Witaminy antyoksydacyjne A, C, E pomagają neutralizować wolne rodniki i chronią komórki przed uszkodzeniem. Źródła? Warzywa zielone, żółte, pomarańczowe, marchew, szpinak, cytrusy, papryka. Witaminy znajdziesz nie tylko w warzywach i owocach. Pamiętaj o tym. Witamina E znajduje się w oliwie, oleju czy orzechach. Dalej witamina D, klucz do odporności zdrowych kości. Wspiera ona również układ odpornościowy, zmniejsza stany zapalne, wspomaga walkę z komórkami nowotworowymi. Jej niewielkie ilości znajdziesz w tłustych rybach i jajach, ale w przypadku tej witaminy sięgamy po suplementy, dieta nie dostarczy ilości, której Ty potrzebujesz. Ale składniki mineralne takie jak cynk i selen wspierają regenerację tkanek i odporność.
Ale aby ich dostarczyć, ponownie wymienię orzechy, nasiona, mięso, produkty pełnoziarniste. Jak widzisz, składniki odżywcze występują w żywności tak na zakładkę. Są w różnych produktach, dlatego nie można wykluczać żadnej grupy produktów. Nawodnienie. Zapomniany element. Jest kluczowe, zwłaszcza dla pacjentów onkologicznych, dlatego że to dzięki płynom transport składników odżywczych i usuwanie toksyn z naszego organizmu jest możliwe. Potrzebujesz wypijać około 1,5 do 2 litrów płynów dziennie, chyba że lekarz zaleci inaczej. Wybieraj wodę, herbaty ziołowe, lekkie buliony, rozwodnione soki. No i unikaj napojów bogatych w cukry. A jeżeli woda gazowana nie powoduje u Ciebie dyskomfortu, to oczywiście wybieraj gazowaną, wybieraj niegazowaną, taką jak lubisz. Na zakończenie chciałabym rozwiać pewien mit. W Polsce tradycyjnie pacjentom podaje się rosół, wierząc, że jego wartości odżywcze wspierają chorego. Tymczasem rosół to głównie woda z tłuszczem, która nie dostarcza odpowiedniej ilości białka, energii, kluczowych składników takich jak omega-3 czy witamina D. Zajmuje on miejsce w żołądku, a nie wspiera organizmu w regeneracji. Zamiast tego warto postawić na pełnowartościowe zupy, które zawierają mięso, warzywa, strączki, na przykład zupę krem z ciecierzycy lub soczewicy, jogurt bogaty w białko, na przykład taki typu skyr. Pamiętaj, że każdy posiłek powinien być przemyślany i dostarczać organizmowi wszystkiego, czego potrzebuje w procesie zdrowienia. W dostarczeniu wszystkich składników odżywczych może pomóc Ci również żywność medyczna zaprojektowana na potrzeby organizmu pacjenta onkologicznego. Podsumowując, dieta pacjenta onkologicznego to znacznie więcej niż kalorie. Oczywiście to energia, ale to również białko, tłuszcze dobrej jakości, witaminy, składniki bioaktywne, składniki mineralne, no i oczywiście dobre nawodnienie. Tylko taka dieta daje organizmowi siłę w procesie zdrowienia. Dziękuję bardzo za uwagę.